Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj Was witam czterema zdrapkami z cyklu zielonymi. Wszystkie są w kolorze zielonym albo około zielonym. I wszystkie są za pięć złotych. I mam tutaj dziesięć razy kasa, morze kasy, zielona pensja i na tropie kasy. Dużo tej kasy w nazwie, a zobaczymy, jak to, jaki to będzie miało efekt wymierny. <laughs> Kto będzie miał dużo kasy? Ja czy Lotto? Oto jest pytanie. Zdrapeczki wszystkie kosztowały mnie dwadzieścia złotych. No dobrze, może zacznijmy od tego dziesięć razy kasa. To jest zdrapka, w której na premierze, pamiętam, wydrapałam pięćdziesiąt złotych chyba. To był fajna, to była fajna zdrapka jedna. Szukam siedemnaście, jedenaście, dwadzieścia dwa i dwadzieścia siedem. A mam dwadzieścia sześć, trzynaście, dwanaście, dziewięć, trzydzieści pięć, sześć, dwadzieścia, trzydzieści dwa, dwadzieścia cztery i osiemnaście. Niestety dzisiaj nie jest fajna. S B. Hmm. Ta nazwa niestety niektórym, szczególnie starszym widzom, e, źle się kojarzy. Ale nie będę rozwijała tematu, bo i po co. Morze kasy. No i morze kasy, mam nadzieję, że wszystkim się kojarzy dobrze. Zobaczymy, to, czy to będzie morze przez R Z, czy może przez Z z kropką. Dobrze, szukam dziewiętnaście, dwadzieścia dwa, trzydzieści sześć oraz trzy. A mam siedemnaście, dwadzieścia sześć, dwa, dwadzieścia cztery, trzydzieści cztery, dwadzieścia trzy, dziewięć, trzydzieści. O, co tutaj jest? Yy, skrzynia. Muszę sprawdzić. Skrzynia. Wygraj do niej przypisaną kwotę. I trzydzieści trzy. No dobrze, to odkryję od razu. I tu mam pięć złotych.
C i C. I to jest zdrapka jeszcze bez kodu. Dobrze. Jedna wygrana, jedna przegrana. No dobrze, zielona pensja. Tutaj mamy dolce. Szukam trzydzieści jeden, dwa, trzydzieści sześć oraz jedenaście. A mam siedem, trzydzieści trzy, dwadzieścia sześć, trzydzieści cztery, trzydzieści, trzynaście, jeden, trzydzieści dwa, dwadzieścia siedem, dziewięć, dwadzieścia dwa, trzydzieści pięć, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery i dziewiętnaście. Niestety zdrapeczka jest pusta. Kontrolnych nie ma. Nieźle się schowały. Aj. O, tu jest B. No i co? I to wszystko. B, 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 L i M. Pusta. I na tropie kasy. Myślałam, że tej zdrapki już nie ma, wiecie? Naprawdę, to jest stara zdrapka. Szukam dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa, dwa i szesnaście. Mam dwadzieścia cztery, trzydzieści trzy, dwadzieścia jeden, siedemnaście, dziewiętnaście, trzydzieści jeden, cztery, jedenaście, trzydzieści cztery i trzydzieści. No to można powiedzieć kiepściutko. R i W. R i W. No i co, kochani, no tylko jedna zdrapka dzisiaj. Tylko jedna zdrapka i to zwrot jest. Może kasy. No może, ale to... No tak, może jestem. No. Północy, nie? Polski, tak?
W każdym razie nie jest to na pewno morze kasy. No cóż, kochani, to jest taka trochę... A nie będę narzekać, no w końcu dwadzieścia złotych, no dobra. pięć złotych wygrałam, hura, prawda? Trzeba się cieszyć z małych rzeczy. Hura. Kochani, zapraszam Was do komentarzy, lajków, subskrypcji i do następnego odcinka. Trzymajcie się, pa!